Chciałem każdą, tak, jest. Dobra, jesteśmy już nad lotniskiem. Ja popełnię chyba samobójstwo, albo wpadnę do rzeki.
Ty cicho bądź, a ja coś powiem. Znacie taki kanał? Dlaczego Adam Małysz jest tak znany? Dlaczego Adam Małysz jest tak znany? Bo wszystkich przeleciał. Haha.
Co mu... Ja, jak się rucha brzydką kobietę? Wchodzi i wychodzi bez zbędnego pierdolenia. O kurde, nie, nie, wpadnij do wody. No to widzimy się po flashu znowu. Dobra, już jestem, bo musiałem poprawić monitor, znaczy nie monitor, tylko telefon. I teraz zginąłem trochę dalej.
Ej, Bartek, teraz ty patrz, ile już zrobiłem.
No to dobra, no to y, teraz powitajcie mojego kolegę.
Ja, siwy.
Znaczy ja kolegów nie mam. Znaczy on kolegów nie ma.
Haha. <laughs> Nie zawsze kolegi nie masz.
Ech.
Tak, jestem ja, ja nie umiem grać, ja gram drugi raz w G.
Boże, co ty zrobiłeś? Zamazałeś ten most, będzie trzeba poprawić.
Dobra, no to ty poprawisz.
I na koniec odcinka pokazamy nam nasze dzieło. Ale proszę, nie śmiejcie się.
Właśnie, my grać nie umiemy.
Jak grać? I malować.
Znaczy, malować, grać, znaczy...
Tak. Ty nie masz Silvera w, w C S-ie, znaczy ja mam, bo spadłem specjalnie z tego, z M G dwa tak trochę, bo chciałem gra, grać z Dawidem, a Dawid ma Silvera. Teraz ma Silvera jeden, to ja muszę mieć Silvera chociaż cztery, żeby z nim grać.
Tam?
No, musiałem pospadać. Ja wolę grać z kolegami i grać na Silverach, tam się te, tam, tam kolesi nie mogę mnie stawić, z, y, kolesi nie mogę mnie wtrafić. Jak ja sobie przebiegałem przez double doorsy.
Jak się wyłącza światła?
Eee, z tymi guzikami po boku chyba.
No dobra. Teraz nie, być, nie macie takiego światła. Było światło. Ja nie wiem, Bartek mi gdzieś włączył, jak gdzieś jadę. Nie, jadę na górę Chiliad.
Okej, to zrób cięcie, żeby nie zanudzać widzów.
Nie, no, no ha. Będziecie patrzeć, jak ja nie umiem jeździć.
Bo to jest zacięte już. Chyba.
Czyli?
Nie, dobra, nie jest zacięte. Chyba się. No to robię cięcie i...
Nagrywaj.
Bumka Kubę.
Tak, y, jest.
Cześć, siemaneczko, teraz jesteśmy po flashu i teraz nauczymy Bumka Kubę.
No i czyli jeździć.
Nie przestraszcie się. Wyłącz ten telefon. Kółko.
O ku-
A ty debil jesteś. A i za... Nie, nie, obraź, nie obraźcie się, bo mówię do Kuby debil, ale jest debilem.
On <clears throat> też. Nie słyszał tego. Ale drifcior.
Ale Kuba tak dzisiaj cieszył ryja, bo zagrać w G T A pięć w wersji popłakał, na serio. Siedział w kole w kącie mój, nie zagrasz sobie w G T A pięć.
Ehe, chyba ty. <laughs> Za dużo dzisiaj piwa wypił. Już pierwszy.
<laughs> Pierdol się. Piepi w Olce się.
Unsub, frajerze.
Dzisiaj z Kubą będziemy nagrywali... Nie. Może za tydzień będziemy nagrywali te...
Losowe gierki.
Albo stare gry.
Albo stare gry, które ja mam.
Nowe będziemy tam... Kuba na przykład przyniesie gry na komputer, które on ma.
FIFA szesnaście.
Tylko to masz?
Nie no, mam jeszcze. Ale mówię, że w FIFA szesnaście będziemy mogli zagrać.
Ja mam tutaj dziesięć tych moich, dziesięć gier pudełkowych i tam chyba dwadzieścia gier na tym, na...
Albo twoje będziemy mogli zagrać też.
Na tych dwadzieścia, no. Bo stare gry to takie, które miały premierę, no, trzy cztery miesiące temu albo parę lat.
<laughs>
Które ma, ale które fajnie by sobie pograć. Na przykład Sanchoa dokończymy całości, bo... bo kurwa, narysowałem tak ładnie. Pip! W ja pip, ole.
Jo! <laughs> Macie moje skillsy jazdy.
Ty patrz na to jak... Patrz! Narysowałem jak prawdziwy artysta tą część na górze. Ej, Kuba się po dupie klepał, widzę, że lubię w dupę.
Tak. <laughs>
Stary go oliwka ruchała.
Ej, bo to ludzie oglądają z naszej klasy.
Znaczy, chyba stary dwie osoby z naszej klasy to oglądały, a reszta też są normalnie widzowie.
Fo, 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 hamuj, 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 hamuj. Dawid i ja.
Nie, Banaś czasami.
No właśnie. Fuck, gdzie ja pojechałem? Ja pierdzielę.
Stary, pokażę ci trik, na którym zarobisz pięć.
Nie, nie skacz, bo mi auto zepsujesz, a tu nie ma innych aut. No ty debilu. Ja pierdolę.
Stary, a ty dobrze jechałeś. <laughs> Ty dobrze jechałeś. Pan. <laughs>
No, no. A chciał, żeby tam szybko dojechać.
Pierdol się, ja umiem. A i yy, dobra. Patrz, no tutaj gdzieś był ten yy, ścieżka, która się wiedzie na górę, no. Patrz. <laughs> Jaki kurde, ja ślepy jestem. Czekaj, to jest ścieżka? Tak! No i ty, i ty jedziesz na górę.
Daj. Jesteś tego pewien?
Dobra, teraz zobaczycie, jak się Kuba z pięćdziesiąt razy stoczy z tej góry. A ja idę sobie coś zjeść.
<laughs>
Ale nie jestem grubas.
Tutaj?
Pierdolę się.
Tak, tutaj, już, już pamiętam. Nie, nie tutaj. Nie, tam, bo tam jest nawracanie, tam się nawraca.
Stary, mogę się jechać na skróty.
Dobra, ale ja... No skróty mi się zwalił.
Trudno.
Znaczy tu prędzej się zwalę pewnie.
Ale czy to wyjedziesz w ogóle?
Chyba tak. Jest spadochron?
Nie. A to się nawracało, a mo... Tak? To się nawracało? Nie, to się do przodu jechało. Stary.
Tak, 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 tutaj będziesz jechał do przodu. W lewo skręcaj. Mówiłem, że Kuba z pięćdziesiąt razy, żeby teraz się stresuł. Bo może tutaj masz tam jeszcze...
Aha, no pamiętam.
Masz tam pięć dróg pobocznych jeszcze. Ja tymi zawsze pobocznymi jechałem. Nie wiem jak ty. Czy ty tylko to, ty nigdy nie jechałeś.
Ja? No właśnie.
Dobra, to idę sobie zjeść.
I mi to stawia stanowisko, gdzie się kilka razy pewnie zwalę.
Zostałem mu stanowisko z trzema monitorami, klawiaturą po trzysta złotych i myszką po dwa złote, po dwa, dwa złote w Biedronce.
A komputera nie masz.
Komputera nie mam, bo mi zarąbali. Tak to byście mieli chyba z pięćdziesiąt odcinków.
Odcinków na dzień.
Stary, nagrałem, mam na zapas pięćdziesiąt odcinków, kompa mi zabrali. Miałem nagrać, miałem wam powrzucać to w czasie, gdy pojadę na koszykówkę z Kubą. A tam miałem jakieś vlogasy, jak będzie neta, to dostaniecie jakiś filmik.
Tak, na pewno.
Na, na pewno, jak będzie net.
Tak. Jak ze mną, ze mną na sto procent będą, tylko czy będzie net. Fo.
Jak, jak nie będzie netu, to po prostu wrócę jak, jak wrócę do domu.
Tak.
I będziemy chyba z treningów jeszcze nagrywali, czy raczej nie.
Nie wiem.
Zależy, czy pan pozwoli.
Fo, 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 fo.
<laughs> Co debil?
Ja!
Debil! Stary, daj tego pana na chwilę.
Nie, odwróć.
Tam na nogach będę też zapieprzał. Na nogach zapieprzaj na górę, to robimy cięcie.
Tak, jedziemy taksówką ta, na to miejsce i nagl- nagraliśmy go, więc będzie jechał szybko i pewnie gdzieś wypadniemy.
Ty nie jedziesz, ty nie umiesz.
To jest...
Żeby to... Czekaj, żeby to tylko raz.
To, to jest challenge. Macie odcinek i challenge. Cieszcie się. Cieszcie się, ciesz, ciesz.
No właśnie. Supek, łapka i bez żebrania.
I unsub.
<laughs> Pierdol się.
I tu taki na drifta dawaj.
O Boże!
Boże. Nie, wyminia go. Jest, wyminął go.
A on chyba naokoło jedzie. Aha, on chce autostradą pojechać.
Ja nie mogę.
Ja bym temu tępemu chujowi pistoletem wyjść. Yy, czekaj, czy on naszemu... Czekaj. Tak o to było? Nagle i to było ten, takie co wymierzył mu wyj? Tak? Czy mi się tylko udaje? Nie, bo nagle to było takie z tym, na P S cztery wiadomo celowo wyj.
No.
Dobra, see you later.
On tak szybko jedzie, że...
Zrobię cięcie.
Nie. Albo dobra, jak, jak będziemy na górach, to włączymy. Tak.
Siemaneczko, ziomeczki.
Jesteśmy i nie wiem, jak to wyłączyć.
E, e, czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, tam jest...
Dobra, zostaw mnie.
Ej, wyłącz. No. Ty debilu.
Ale nie dostała pieniędzy za hajs, widzisz?
Nie dostałem pieniędzy za hajs?
Nie dostaję pieniędzy za przewózkę mnie.
Tam masz auto jest.
Gdzie? Hop. Policja mnie też ściga, palić to. Nie, bo nie popłaciłem chujowi.
I tak by nie było mnie stać, musiałem przelać pięćdziesiąt złotych, żeby ten, żeby...
Żeby przyjechał. No, tak.
No, żeby przyjechał.
Ja się nie wywalę, ja jestem dobrym kierowcą.
A już nie żartuj sobie.
No dobra, ja lubię żartować.
Ale nie jestem w tym dobry. Znaczy, u nas jedna koleżanka żartowała, że Stachu jest najśmieszniejszy, chyba jego ryj.
No właśnie, chyba jego wygląd.
Zostawcie mnie złoczyńcy.
Zauważam cię. <laughs> On cię zobaczył.
Albo mnie zgubią.
Zgubię cię, zobaczą. Zobaczą. I pod górę teraz tu wjeżdżaj.
Wow. Ty wiecie, ja tak nie robiłem? Zobaczyli mnie, chutem pechuje.
Nie.
Oj, to będzie wycieczka pod górę i to niesamowite. I patrz.
I tą dróżką.
Tak jest.
I jedziemy na tą górę.
I to jest rozgałęzienie, ty pojechałeś na prawo, ty nawracałeś.
Ale tam było ten! Tak jak mi mapa pokazywała. Jechałem.
Ale nie, bo tam na początku, ja ci tak... To jest takie miejsce docelowe, gdzie jest obok tego góra. I tutaj masz taki... <laughs>
To tu nie umie jeździć.
Spokojnie, ja wrócę na coś ścieżkę, zobaczysz.
Nie wiem, że ty wrócisz, ale to ty...
<laughs> Albo już nie.
Ej, daj mi ja.
<laughs> Nie, czekaj.
No patrz, no co ty... No. Ej, co tam zjechało?
<laughs> Zderzak. Ale nie, bo ja jechałem na pełnym speedzie, a tutaj pod tą górę nie ma jechać na pełnym speedzie.
Policja cię już przestała gonić.
No wow.
Albo... <laughs>
Zatem pechuję. <laughs> Ale co ja zrobiłem? Policja mi wyjechała, ja z nią zderzyłem. Tutaj, tutaj wypadłem. Patrz, na wstecznym tam jedę.
Ale policja cię goni, debilu. Oni cię wybi... No nie, daj, daj mi, daj mi to.
Dobra. Ale ty jeszcze gorzej to robisz. Co debil. A nie masz za dużo czasu, zaraz będę musiał iść.
Bo... No wiem. Wyganiasz mnie?
Tak!
Widzicie, jaki on jest chamski. Ile jest?
Masz jeszcze trochę. Wiesz, ta ładowarka trochę ten telefon przesuwa.
No.
Dobra, jest po prostu tak po tą górę normalnie. Ale nie tak normalnie, że nie trasą, tylko trasą. Widzicie taki...
Ej, tu jest niby trasa.
No, będzie. I te będę w lewo skręcał.
Wiem.
Już pamiętasz, pychuju?
Tak.
<laughs> Nie rozjeżdżaj ich lepiej.
<laughs> Wiem.
Stary policja na głowę to nie jest dobre. Jak ja byłem po końcówce, a policja we mnie stuknęła.
Najlepiej się pod tą górę motorem wjeżdża.
No, crossem.
Nie, niekoniecznie.
Mi najlepiej crossem.
Ruffianem się fajnie zjeżdża, bo tam można robić stunty, wiesz co są stunty?
No, wy, wybicie się do góry. Uda...
Znaczy, od, od, od takich pomieszczeń, na których normalnie by się nie odbił w życiu. Znaczy by się odbił, ale nie tak wysoko.
No.
Albo by się zabił.
No właśnie.
A da się skoczyć na najwyższy budynek w tym? Tak, weź sobie spadochron. Chyba będziemy skakali, co?
Ja skaczę.
Tak. A i zacznę nagrywać.
A ty nie nagrywasz?
Nie nagrywa!
No właśnie.
O Boże, to ma już dwanaście minut. Włącz. Ha, to przepraszam za przekleństwa, które padły pod tym.
Ja ty nie widziałeś, że to się nagrywa?
<laughs> Myślałem, że coś zastopowało. <laughs> Debil, debil. Bo teraz ja tym słyszałem.
Oje.
Nie bój się, nie bój.
Ja mi się zaraz spadł.
To będzie zajebał. Stary, oni mieli trochę popisu mojej... Oni już słyszeli o pisie, czyli popisie inaczej.
Pisie.
Co to jest szkoła? Specjalny zakład karno-opiekuńczy łączący analfabetów.
No ci ciebie. I same kłamstwa.
Tusk, teraz usłyszy same kłamstwa. Co debil. Wiedziesz tędy, wiesz o tym.
Siłą. Nie wiadę.
Ty tempa cioto. Bombelsteinie jeden, jedź.
No jechałem tylko tam.
Skurczybąku, jedź.
Ja nie skurcz.
Mam nadzieję, że widzieliście filmik, jak Kuba mi grozi, bo jak nie mam, nie dam mu subskrypcji, to mnie zabije. Tak samo będzie z wami. <laughs> No, tak naprawdę to jak, jak się wam podoba mój kanał, czy coś w stylu, to skomentujcie, skomentujcie, łapkujcie, a jak, jak będą, będziecie chcieli mieć poprawki, żebym więcej gadał, tak jak na lekcjach, no albo jakąś muzę puszczał, to piszcie w komentarzach, albo albo piszcie na e-mail.
To skomentujcie, subskrybujcie. Subskrybujcie. Albo mniej gadał. Komentarz.
I tak tego przeczytam dopiero za miesiąc.
A ty podajesz swój e-mail?
Nie, mogę z konta wziąć.
Bo ja sam nie znam.
No to bartek kropka fulawka małpa o p kropka p l. Ty debilu.
<laughs>
Patrz, i taki jest Kuba w prawdziwym życiu. Bierze kosiarkę i ludzi przejeżdża. Skacze ich głowę. Jak taki debil ma żyć na, na świecie?
No.
On chce być prezydentem w przyszłości, mówi mi tak.
Ja chcę być piłkarzem.
Jak ty w piłkę nie wtrafiasz.
<laughs> Ja nie ty. Nie, nie,
A w sumie zrobimy, to, możemy zrobić odcinek z piłki nożnej.
nie. Challenge jakiś. Nie, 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 nie.
Kręcenie się challenge.
Dobra.
Ale ten piechuju, teraz mi daj.
Dobra, gdzie teraz? Ej, nie, nie, nie.
<laughs> Hamuj, hamuj, hamuj. Śmieciu, hamuj.
Ej, bo ja teraz zjeżdżam.
No wow, ale daj mi to. <laughs> Jaki stun! Jest tak dużo was tutaj. Posuńcie się.
Czekaj.
<laughs>
Dobra, mam spadochron czy nie mam?
Masz.
Mam, dobra. To, teraz pokażemy, jak tępy chuj spada z tego.
Ej, skocz tamtej wyskocz, albo z tego.
No z tego lepiej się skacze.
A da się tego zjechać? Na singlu chyba tylko, czy nie?
Nie, tak no, na L T się chyba da.
Wiem, że na singlu się na sto procent da.
Na singlu się da, bo tak nie się da.
I teraz będzie skok A K Bartek.
Kuba, ty masz już kanał na YouTube?
Nie.
Powiem ci podał.
Ja, ja zakładam, mówię, ja zakładam kanał, niedługo będzie... Jak...
Be, dajcie mu ten, jak będzie nagrywał, piszę mu komentarz tępy chuju.
<laughs> Prawdopodobnie już na, nawet jutro będę miał y, mój kanał na YouTubie
Skaczemy! I proszę bardzo, nie dawajcie mu subskrypcji.
i będzie, i będzie się, będzie się nazywał Siwymen dwa tysiące cztery.
Nie reklamuj się!
Siwymen dwa tysiące cztery Gaming.
Znaczy, oczywiście powiem wam tylko jedno, bo on będzie nagrywał Minecrafta, no wiem.
Albo Games. Nie tylko Minecrafta.
Znaczy, bo teraz jest hejt oczywiście na Minecrafta, że a Minecraft to takie gówno jebane, tak? Nikt w niego nie gra, ale ktoś tam lubi, jak go macie tak dużo Minecraft wyświetleń. Ale spokojnie, z nim live'y będą, tak?
Tak.
Tylko mówcie, żeby, żeby ten tępy chuj zamknął czasami ryj, bo czasami będzie sam pierdolił, ej, jest na midzie, a będzie, na, będzie w konektorze.
Co?
Kuba, miejscówek w C S nie znam. Dobra, ja wyląduję na aucie.
Ja ci nawet nie słucham. Ja ci nawet nie słucham.
Ja wyląduję na aucie, pasi?
I, wejdź, i skończymy i zaraz niedługo będzie koniec odcinka. Tego za, zarypistego odcinka.
Zapal! Eee? No nie! Zabiję cię za to! No skopa walnę. Dobra, i ty...
<laughs> Przyjechał. Audi!
Szluga jednego zapal. Poczuj się swobodnie. Zapraszam do mojego świata.
I skończymy odcinek na wjeździe do wody. Z tamtej góry! Wejdź, wejdź do auta i z tamtej góry skocz do wody.
Czekaj. Aka ja.
Typowy Bartek.
A jak oni tak szybko palą?
<clears throat>
Stary, oni się dwa razy zaciągną.
Tak źle.
Wstawaj, śmieciu.
No, wsiadaj do niego.
Nie mogę! Aka helikopter.
A mieliśmy jeszcze naszą pracę pokazać, to skończymy i pokażemy wam naszą pracę, którą robiliśmy na zmianę.
Znaczy skończymy G T A.
No tak, skończymy.
No to czekaj. Żegnamy się.
Także komentujcie, subskrybujcie.
I łapkujcie. To jest najważniejsze teraz.
Tak. <laughs> Łapki w górę i teraz czekaj.
Aka ja chyba to do góry nogami nagrywałem, ale dobra. To się tak smontuje, że tego nie będzie widać.
Czekaj, ja...
I te tak coś, co wy pewnie się narysowaliście, jakie zboczone rzeczy, tak?
Tak, także odwróć kamerkę.
To na ty... Na tym kończymy ten odcinek.
Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie.
No i... No oczywiście jemu nie dawajcie, ale mi tak. <laughs> A to na tym kończymy się film.